Drodzy bracia i siostry zebrani na tak dostojnym jubileuszu stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Borowie. Kiedy byłem małym chłopcem, miałem pięć lat, zostałem ministrantem w mojej rodzinnej parafii w Goszczanowie. Jako taki mały ministrant, siedząc w ławce ministranckiej, miałem okazję przypatrywać się i uczestniczyć w wielu uroczystościach, także tych, w których brali udział bracia strażacy. Z tych różnych uroczystości zapamiętałem jeden sztandar, który zawsze stawał najbliżej ławki, w której siedziałem. Na tym sztandarze był wypisany napis: Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Nie mogłem nigdy się doczekać kolejnych uroczystości, na których będą bracia strażacy, bo te dni w kościele wydawały mi się tak bardzo świąteczne, tak bardzo uroczyste, tak bardzo dostojne. Moim ulubionym dniem w roku była Wielkanoc, kiedy po mszy świętej o godzinie szóstej rano, po mszy świętej tak zwanej rezurekcyjnej, w której właśnie uczestniczyli także bracia strażacy z wszystkich jednostek mojej rodzinnej parafii, był taki zwyczaj, że wszyscy, nadal jest ten zwyczaj, że wszyscy wychodzą z kościoła, ustawiają się na parkanie, a bracia strażacy urządzają defilady przy wtórze orkiestry, która gra marsza, i na placu przykościelnym po kolei się ustawiają, prezentują swoje pododdziały, a komendant główny idzie do księdza proboszcza i wygłasza uroczystą formułę: księże proboszczu, melduje pododdziały Straży Pożarnej z parafii Goszczanów po porannej mszy świętej rezurekcyjnej, gotowe do służby Panu Bogu, Ojczyźnie i ludziom. I od najmłodszych lat, kiedy byłem już dzieckiem, zawsze te słowa wywoływały w moim sercu wielkie wzruszenie. A także dlatego, że wśród tych oddziałów Straży Pożarnej był jeden wyjątkowy oddział. Oddział kombatantów polskich. I choć byli to już panowie w podeszłych latach i nie zawsze potrafili równo się ustawić, to jednak w ich oddaniu było coś wyjątkowego. Wielka miłość do Pana Boga i Ojczyzny. Z biegiem lat ten sztandar kombatantów się kruszył, aż wszyscy już pomarli, ale do dziś w moim sercu ci bracia strażacy są właśnie symbolem tej miłości do Ojczyzny. Miłości, poświęc-, która potrafi poświęcić samego siebie.
Moi drodzy, dziś ponownie jestem głęboko wzruszony i dziękuję Panu Bogu za waszą obecność, bo nie da się ukryć, że związek Straży Pożarnej z Kościołem, z Panem Bogiem jest bardzo ścisły. I tak jak wy dzisiaj dziękujecie Panu Bogu za sto lat swojej działalności na rzecz naszej lokalnej społeczności, ale także na rzecz działalności na rzecz naszej świątyni, naszego kościoła, naszej wspólnoty parafialnej. Tak i my dzisiaj wraz z księdzem proboszczem stajemy do tej Eucharystii w duchu dziękczynienia właśnie za was, za wasze serce, za waszą gotowość do służby, za wasze oddanie sprawom ludzkim, ale także sprawom Bożym. Na to, za to, że zawsze możemy na was liczyć, że zawsze jesteście na tak. Bóg zapłać wam, bracia strażacy. To jest wielka rzecz, wielka sprawa. Gdybym miał sobie wyobrazić miłosiernego Samarytanina na sposób współczesny, to wyobraziłbym go sobie właśnie jako strażaka. Bo miłosierny Samarytanin nie pytał, kim jest ten pokrzywdzony, pobity, poraniony człowiek. On w tym człowieku zobaczył bliźniego. Zobaczył Chrystusa. Włożył go na, swoje, na swojego osła i zawiódł go do, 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 do gospody. Wy także, bracia strażacy, kiedy spieszycie na ratunek ludziom potrzebującym, nie pytacie ani o narodowość, ani o pochodzenie, język, o płeć czy wiek. W tym drugim człowieku widzicie bliźniego, którego należy kochać. W Piśmie Świętym pada takie piękne zdanie. Nie ma większej miłości jak ta, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Czymże jest służba strażacka, jeżeli nie właśnie poświęceniem swojego życia? Kiedy wyrusza się do akcji, to wyrusza się, żeby pomóc komuś jak swojemu najlepszemu przyjacielowi. Właśnie z takim podejściem stajecie oko w oko z żywiołem, z wypadkiem, z tragedią ludzką. W dwa tysiące drugim roku ukazała się książka pod tytułem Ostatni z żywych. Jest to opowieść strażaka, który przeżył pod gruzami World Trade Center. W tej książce Richard Pidgeotto, bo o nim mowa, zamieścił takie motto: żywić nadzieję na najlepsze i szykować się na najgorsze.
Aktualnie w Kościele przeżywamy rok jubileuszowy pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Kimże jest strażak, jeżeli nie właśnie apostołem nadziei? Tym, który śpieszy, aby dać ludziom nadzieję, że jeszcze kogoś, jeszcze coś można uratować, że można jeszcze coś ocalić. Strażak to pielgrzym nadziei. Za każdym razem, kiedy wyrusza do akcji, aby ratować człowieka i dobytek, wyrusza, aby nieść nadzieję. I z taką, z taki, z taką myślą w sercu zawsze do każdej akcji wyruszajcie. Pamiętając, że tam ktoś na was liczy, że właśnie w was pokłada nadzieję. Ale także trzeba się szykować na najgorsze, bo dobrze wiemy, że kiedy strażacy dojeżdżają do akcji, zastają różną sytuację i nie zawsze można coś uratować. Wtedy trzeba nieść nadzieję pomimo wszystko, pomimo strat, pomimo bólu i pomimo cierpienia. To jest bardzo trudne apostolstwo, ale jakże ważne i jakże konieczne. Bardzo dobrze znamy w języku polskim to powiedzenie: dla ciebie wskoczyłbym w ogień. Najczęściej mówią tak ludzie, którzy siebie nawzajem kochają. Narzeczeni, małżonkowie, rodzice wobec dzieci, a dzieci wobec rodziców. Jest to pewna przenośnia, która ma pokazać, że moja miłość jest bezwarunkowa, bezgraniczna. Wy, bracia strażacy, skaczecie w ogień nie w przenośni, ale dosłownie. I za to wam Bóg zapłać, bo to jest właśnie świadectwo miłości. Miłości do drugiego człowieka. Dziś w tym tak bardzo poplątanym świecie bardzo potrzebujemy właśnie takich świadectw. Świadectw ludzi, którzy kochają, którzy są w stanie coś zaryzykować, coś poświęcić w imię miłości do swoich bliźnich. Pamiętajmy, że strażak bardzo często mierzy się z dramatem ludzkim, z jakąś stratą, z chwilą wielkiego kryzysu. Dlatego też taki strażak musi mieć w swoim sercu jakieś dobre przesłanie dla tych, którzy w danym, w danym momencie cierpią i są poszkodowani. Niech to będzie właśnie wasza postawa ewangeliczna, że są jeszcze ludzi, którzy, ludzie, którzy kochają na sposób bezwarunkowy.
Dobrze wiemy, że kiedy dojeżdża się na akcję, trzeba być gotowym na wszystko. Także na to, że w jakiś sposób ucierpimy na swoim własnym zdrowiu. Dlatego tak ważne jest, aby strażak to był, to była osoba wielkiego sumienia. Sumienia, które jest formowane. Sumienia, o które się dba. Sumienia, które jest poddawane sakramentowi spowiedzi świętej. Bo skoro los strażaka tak często jest niepewny, to musimy być zawsze gotowi na spotkanie z przychodzącym Panem. A zatem, bracia strażacy, proszę was dzisiaj bardzo gorąco, oby nigdy nie było w waszym życiu takiego wyjazdu do akcji, aby wasze serce nie było gotowe na spotkanie z Panem Jezusem. Oby każdy wasz, wasz wyjazd był wyjazdem w stanie łaski uświęcającej, bo to właśnie ta łaska będzie promieniować wtedy na ludzi pokrzywdzonych, na ludzi, którzy właśnie cierpią. Człowiek, który żyje w łasce uświęcającej, w wielkiej przyjaźni z Panem Bogiem, taki człowiek jest o wiele bardziej zdolny do poświęceń, do ofiarowania swojego życia na rzecz bliźniego. Moi kochani, w formowaniu swojego sumienia niezwykle ważną rolę odgrywa także miłość do Najświętszej Maryi Panny, która ofiarowała swoją wolę, swoje życie woli Pana Boga. I my mamy niezwykłe szczęście, bo niedaleko nas, w Kaliszu, znajduje się wyjątkowy wizerunek Matki Bożej. A mianowicie nazywa się on Madonna ab Igne, to znaczy Madonna Maryja od ognia. Znajduje się on w Narodowym Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu i to w głównym ołtarzu. Mało osób zdaje sobie sprawę z tego, że właśnie ten wizerunek nosi taką nazwę. Pod koniec szesnastego wieku utrwaliła się i była przekazywana historia cudownego uratowania maryjnej ikony z pożaru. Obraz miał znajdować się w drewnianym dworze właściciela wsi Sobota. W tysiąc czterysta dwudziestym czwartym roku wieś wraz z dworem miała niemalże doszczętnie spłonąć. W zgliszczach znaleziono jednakże nietknięty obraz Madonny z Dzieciątkiem, co uznano za ewidentny cud. Właściciele obrazu nie czuli się godni zatrzymać cudownego wizerunku dla siebie, dlatego postanowili przekazać go do kaliskiej kolegiaty. W taki oto sposób ikona znalazła się w tym miejscu. A od pamiętnego wydarzenia przylgnął do niej tytuł Madonna ab Igne, co z łacińskiego tłumaczy się Madonna od ognia, w domyśle chroniąca od ognia, od pożarów. W kronikach kaliskich Możemy zapisać wiele świadectw, że kiedy wybuchały pożary w Kaliszu, to kiedy ludzie tylko uciekali się właśnie do tej Madonny, Madonny ab Igne, te pożary bardzo szybko ustawały i udawało się powstrzymać żywioł. Drodzy bracia strażacy, miejcie wielką miłość do Najświętszej Maryi Panny, bo to ona tak jak chroniła swojego Syna Jezusa, uciekając do Egiptu przed zagrożeniem ze strony, ze strony Heroda, tak ona jako nasza matka będzie chronić życia każdego z was, wypraszając u Pana Boga dla każdego z was i dla każdej z was Boże błogosławieństwo, Bożą łaskę. Jesteście apostołami nadziei, jesteście apostołami dobroczynności i miłosierdzia. Nie rezygnujcie z tego apostolstwa, ale ukazujcie młodszemu pokoleniu piękno tej służby, piękno poświęcenia, piękno oddania się i Panu Bogu, i bliźniemu. Niech zakończeniem naszych rozważań będzie modlitwa, którą możemy znaleźć w modlitewniku strażaka. Boże, który rozświetlasz niebo i uśmierzasz żywioły, rozpal w naszych sercach wieczny płomień ofiary. Uczyń gorętszą od płomienia krew, która płynie w naszych żyłach, szkarłatną jak śpiew zwycięstwa. Kiedy syrena rozbrzmiewa na ulicach naszych miast, usłysz bicie naszych serc, które się poświęciły. Kiedy w zawodach z orłami ku Tobie się wznosimy, niech podtrzymuje nas Twoja dłoń przebita. Panie, jesteśmy nosicielami Twojego krzyża i niebezpieczeństwo jest naszym chlebem codziennym. Dzień bez niebezpieczeństwa, ryzyka nie jest dniem przeżytym, ponieważ dla nas wierzących śmierć jest życiem i światłem. W terrorze trzęsienia ziemi, furii wody, piekle pożarów, nasze życie niech będzie płomieniem, naszą wiarą niech będzie Bóg. Przez wstawiennictwo świętego Floriana niech się tak stanie. Czołem, bracia strażacy.